Czy wiesz, skąd wzięło się nabożeństwo majowe? Choć dziś to majowy klasyk, wszystko zaczęło się już w piątym wieku, na wschodzie. To właśnie tam rozpoczęto śpiewać pieśni ku czci Maryi. Na zachód ta tradycja trafiła później, dzięki hiszpańskiemu królowi Alfonsowi dziesiątemu. Wieczorne modlitwy przy figurach Matki Bożej to właśnie jego pomysł. W szesnastym wieku popularność nabożeństwa zdecydowanie wzrosła. Pomogła rewolucja druku. Wydano pierwsze książeczki maryjne, a maj oficjalnie stał się miesiącem Maryi. Jezuita ojciec Ansolani jest nazywany ojcem nabożeństw majowych, bo to właśnie on organizował w Kaplicy Królewskiej specjalne koncerty pieśni maryjnych, które kończył uroczystym błogosławieństwem Najświętszym Sakramentem. Wkrótce ojciec Muzzarelli z broszurką w ręce rozsławił nabożeństwo po całych Włoszech. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym papież Pius dziewiąty zatwierdził znaną dziś formę nabożeństwa, litania loretańska, kazanie i błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem. Dziś majówki odprawiamy w kościołach, przy kapliczkach, nawet na ulicach.